Co to kurwa jest?
To ryż.
Nie wiem, ale ja nie...
For me no, only one. Da, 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 no pierdol, pierdol.
Weź nagraj. To jest ryż?
Tak wygląda, jak taki rozwodniony ryż trochę.
To jest kurwa kleik jakiś.
Kleik ryżowy.
Ja pierdolę, no dobra.
Co to?
<laughs> Niedobre to jest kurwa, nie.
Nie?
Chuj, może trzeba dodać tego.
No oni tak jedzą, oni to mieszają.
Oni dojedzą, no. O kurwa, jakie ostre, o. Co to jest, cebula?
Jak szczypiorek wygląda.
Ua. O kurwa, jakie ostre, widzowie. Jakie pikantne. O. A to ten sos jest taki kurwa ostry. Ty, co to kurwa jest?
Wow.
I'm sorry, what is this? This meat? What is this meat? What is this?
Pork. Pork.
Hmm? For pork? Yeah? No.
Śmieją z ciebie.
Wiem. Jakie białe kurwa. Ale ostre, ja pierdolę. Co to kurwa jest za wynalazek? Jakie kostki ma małe. To nie, to nie jest, to nie jest wieprzowina na pewno. Weź zrób zdjęcie tego grilla na chat G P T i zapytaj.
Ja mogę zrobić tak, poczekaj, co to powie.
Ty, ten kleik jest pojebany najbardziej. Czemu to nie jest kurwa ryż normalny? Jakiś klej kurwa.
Pytam już czatu.
Co?
Pytam czatu.
Mam wrażenie, że normalny. O kurwa, jakie słodkie i, i, i te i ostre jednocześnie. Co to jest kurwa?
Najpierw pokażę widzom.
Co to kurwa jest? Co to jest? Żaba? To jest żaba. To jest żaba?
Tak.
Co ty pierdolisz?
Kleik ryżowy z żabą.
Yo, this is frog?
Yeah.
Rabbit, rabbit, rabbit.
Yeah.
Dlatego takie dziwne to jest kurwa.
Kleik ryżowy z żabą w sosie. Żabie mięso duszone w słodko-słonym sosie, często z sosem sojowym czy ostrym chili. Podawane osobno od kleiku, żeby każdy mógł sobie mieszać według uznania.
Dlatego takie ma, dlatego takie, dlatego takie ma kostki małe, to kurwa, myślę, co to jest. Kurwa, ale ten kleik jest podły, kurwa, nie wiem, kurwa, kto... Czyli to żaba jest normalnie.
Tak.
Kurwa mać, mocne gówno. Ja nigdy żaby nie jadłem w życiu.
No to już zjadłeś.
Nagraj storkę, Kotuś.
Już? Okej.
Moim telefonem.
Tak, na pewno spróbuję, jak już wiem, co to jest. <laughs> Dobra, no, nagrywam.
Słuchajcie. A nagraj najpierw ten grill, a potem przybiegnij tutaj szybko. Ty, ale o, ale Meksyk, ja pierdolę, wiedziałem coś nie tak, że to jaka wieprzowina, kurwa, jak to takie, chud, takie chude kostki.
Ale ten kleik to jest kurwa podły, nie? Siema! Wiecie co jem? Tak się je w Wietnamie żaby. Żaby. Dostajesz taki kociołek i nie dostajesz ryżu, tylko dostajesz kleik ryżowy, klej. I dużo, i dużo jakiegoś takiego szczypiorku. Więc s'il vous plaît, żaba pierwsza w życiu. Smakuje jak kurczak, naprawdę. Ale ma bardzo małe kostki, zobaczcie. Ty, kurwa, to muszą być duże żaby, kurwa. To muszą być jakieś ropuchy. Serio. Zapraszam na kika. Ty, to muszą być... Hmm? Odłóż. Ty, to muszą być jakieś ropuchy. Ty, ale jakie to ma kości małe ta żaba, zobacz. Ja jeszcze myślałem, że to jest jakiś ten, że to jest... Że to jest jakiś ptak, wiecie? Taki ptaszek mały. Ej, zrób zdjęcie dla mamy jeszcze, bo mamie wysyłam teraz dużo fotek. Kurwa, zobaczcie na tę tę część żaby, nie?
No to zrób tak, tak.
Co?
Jest jakiś market, a to jest <clears throat> ulica Owoców Morza, otwarta do drugiej, trzeciej.
O, super.
Tylko że ja tam nie zjem, ale ty może sobie coś zjesz.
Ale tam będą nie tylko owoce morza, coś ty.
Okej, albo jest jakieś e, do pierwszej, drugiej, mm, ale to jest napisane tylko, że niektóre stoiska do pierwszej, drugiej i no, nocne przekąski, różnorodne dania uliczne, w tym bun, rieł i inne specjały.
Kurczak. Okej. O, to lepsze.
Więc możemy pojechać, możemy pojechać tam, a jeśli będzie pozamykane dużo rzeczy, to wrócimy, polecimy sobie na tą e, ulicę Owoców Morza.
Imbir był, imbir. Dobra, to jest dobre. Dobra. Chodźcie na żabę, dziewczyny.
Patrz, kota na smyczy.
Koty, żaby, kurwa. Nie wiadomo, co jest, kurwa, w kociołku nawet. Jest, włącz lampę, czy wyłączyła się?
Wyłączyła się, bo telefon się nagrzał bardzo.
A, dobra.
Ale, ale jak? Bardzo nagrzany.
W sumie zajebiste doświadczenie zjeść żabę. Bardzo dobra jest, bardzo dobra. Tylko dużo kości ma. Ciężko mięso wygrzebać.
Ewentualnie jakaś liścik dziesiąty e, i to się nazywa Student Food Vibes. Znajdziesz tam super tanie dania, bardzo lokalne klimaty, wiele mikrostoi. Czujesz się jak lokal. E, i jeszcze...
Nie jak małe gówno.
Okej. Patrz, teraz muszę. Kicia na smyczy. O, posiłek przyszedł.
W, w Manili baba idzie z tym, z papugą chodziła na, na ramieniu, no.
Tak?
Ale ten kleik to kurwa, zobacz, jaka to ma konsystencję. Obrzydliwy jest, kurwa.
Albo wiem, co zrobię. Sprawdzę, który jest bliżej. Czy ta z przekąskami, czy ta
Jest tra- ten kleik jest tragedią, jak dlaczego to nie ma ryżu normalnego? Ha! O Jezu, jakie ostre. Kurwa, jebane. O! Obrzydliwy jest ten kleik. Ale żaba super, naprawdę.